Bigo, bigo, bigo. Poszedł z dymem. O Jezu, on jest Francuzem.
Szkoda, że nasikać na niego nie mogę.
Dobra, dalej nic. No to ma halucynację, czy znowu NFZ wciskało nie te leki, co trzeba?
Cholerni Jack i Joe zapłacą mi za to. Od początku miałam złe przeczucia. Plan Karla był do kitu, ale mu uwierzyłam.
To jesteś głupia baba.
Od teraz ufam intuicji. Ostatni raz zdarzyło się coś takiego.
Gdybyś się pośpieszył, paru z naszych by przeżyło. Pielgrzymi mają zapierdalać jak jebane gazety.
Dobra, zamknij mordę, bo ciebie tam nie było.
Ona coś za miła jest. Za bardzo się na nas jop. Butterfly!
Kawałek.
Czego tu szukasz?
Nie podoba mi się to, co się tu dzieje. Najpierw bandyci Jacka i Joe'ego zabili ludzi Karla. Teraz Sophie przygotowuje kontratak. Nie uczestniczysz w tym, co?
Sam powiedziałeś, że mam się do nich zbliżyć.
Zamierzam przeszukać obóz Sofii. Dlatego przyszedłem cię ostrzec.
Przyszedłeś mnie ostrzec?
Pomogłeś mi z Łazarzem, a ja dbam o sojuszników. Bądź ostrożny.
Przez jakiś czas broniliśmy kościoła przed zarażonymi. Moja matka dowodziła. Każdego dnia traciła gdzieś, spojrzała na mnie i kazała mi obiecać, że zaopiekuje się bratem.
Dobra, spalić cię, suko wyjebał.
Powiedziała Rip Bozo.
Jenny musi być bezwzględna. Wtedy nie byłam gotowa. Teraz jestem.
Rośnie tu kolejna neonazistka.
Chyba wiem, co masz na myśli.
Dawaj, nie trafiłeś.
Nie, trafiłem. Nawet mi HP nie zadało.
Dobra, lejemy się z nimi. No, chodźcie tu gnoje, debile, rąbane. Biegnę ci pomóc. A to jest nasz, o matko, z twojego zacząłem lać.
Czekaj, ja muszę się uleczyć, kurwa, ale nie mogę. W tej misji nie mogę się uleczyć.
Możesz, tylko nie masz apteczki.
No.
Bo ty apteczek sobie nie robisz.
Bo pokój mi.
Poszedł, ale się tu z nimi leje.
Mam problem.
Dobra.
No i kurwa miałem problem, nie rozumiem, że mam problem. Odwróć mnie.
Jaki twardziel. Dobra, gin. Debilu.
Ty jest, kurwa, chodź, bije mnie. No już nie ma go, zabiłem. Przeciąłem go na pół jak...
U mnie to z nikim się nie biłeś.
Kurwa, idź, jedź do szpitala psychiatrycznego w Toruniu. Masz jakieś dziwne...
Ty leć, jak ty powietrze lejesz.
Okej, idziemy teraz tamtych uwolnić, bo oni sami nie mogą sobie drzwi otworzyć, bo oni są amebami debilnymi. A, bo on jest związany. Nie było tematu.
Gdzie kryształy?
Tam.
Gdzie tam?
Tam. Na policji, w kościele.
Aiden, słyszałem hałasy dobiegające z wioski Jacka i Joe'ego.
To nie wszystko. Zaatakowano kryjówkę Sofii i Barneya. To mogą być SPC.
Kurwa.
<laughs>
Pamiętaj, po co tu jesteśmy. Mieliśmy się dostać do Central Loop, a nie angażować się w miejscowe konflikty. Nie mieszaj się do tego. Wracaj do metra. Podzielimy się z Aitorem tym, co mamy. Może nas przepuści.
Obiecałem Sofii, że jej pomogę. To jedyna droga do poznania prawdy.
Dobra.
Dobra. Będę w kontakcie.
Kurwa, to pytanie.
Cholera. Spóźniłem się. Sofii! Barney! Jesteś tu?
I to szukamy debila i ładną dupę.
Sofii! Sofii, zgłoś się!
O alkoholu, dobra, alkohol ważniejszy od kobiety.
A ja, kurwa, jakiej pierdolne liścia. Kurwa. To ona? Ja, jakiś facet, faceta nie uderzę.
Patrz, jaka impreza tutaj była bez nas, pili alkoholu.
Tu Aiden. Twoi ludzie nie żyją. O kur...
Aha.
Cholera, Aiden. Akurat zaczynałem cię lubić. Przyprowadziłeś tu espeków. Pomagałeś sobie i Aitorowi. Nam tylko przy okazji.
Barney! Barney, czekaj!
No to co? No to się bijemy.
No i koniec, kurwa, palimy tą budę.
Tu mam, to jest drugi. Ikar kręcony, do widzenia. Uwaga, granat, odsuń się, odsuń się.
Wyjebasz te drzwi, kurwa.
Kurwa, ty. No tak.
O Jezu, nienawidzę Hermana. No normalnie jak Herman G.
Sofii! Cholera, nie chodzi o ciebie! Z drogi!
Jebany psych.
Cholerny baton. Chodź. No chodź.
No to się bijemy. Bijemy się z Pazdanem. Czekaj, rzucę mu granat pod nogi i się wystraszy. Ale nie pod twoje nogi.
No kurwa, debil.
Dawaj, kurde, gnoju. Bigo, bigo, bigo. Poszedł z dymem. O Jezu, on jest Francuzem.
Szkoda, że nasikać na niego nie mogę.
Łap! Zawsze we właściwym miejscu.
Aha, kochany jest Hakon. Tędy idziemy.
To się zgadza.
Hakon jest najlepszy mistrzu. On zawsze nas ratuje.
Mam szósty zmysł. Wiedziałem, że wpakujesz się w kłopoty. Barney chciał cię zabić. To znaczy, że coś ukrywa. Coś związanego z Lukasem, albo gorzej.
Co masz na myśli?
Morderstwo komendanta, a teraz przejęcie wieży z wodą. To nie przypadek, Aiden. Barney od dawna chciał wyjść z cienia swojej siostry i samodzielnie uwolnić Villedor od stróżów prawa.
Spróbuję go znaleźć.
Bądź ostrożny. Pójdę ostrzec Aitora. Bądźmy w kontakcie.
Czyli już ochroniarza nie ma Sofii.
Skasowaliśmy go.
Znajdę cię!
Znajdę cię. Urwę ci jaja, kurwo jebana mała.
Aiden, bądź miły, to strzelę ci w łeb. W przeciwnym razie będziesz zdychał powolutku, więc...
To ty będziesz zdychał, Barney!
Barney, miałeś go zatrzymać, nie zabić. Daj mi broń. Oddaj mi ją, bracie.
Tak odpłaca cię za pomoc?
Tak traktujemy zdrajców. Wiem, że pracujesz dla Aitora.
Nie pracuję dla Aitora, tylko dla siebie.
Tu nie da się pozostać neutralnym. Walczymy o przetrwanie. Bez wody bazar nie przetrwa nawet miesiąca. Stróżowie nie pomogą. Jak wtedy, gdy zmarła mama. Po prostu patrzyli, jak giniemy. A ty jesteś z nimi.
Kto zabił Lukasa?
Myślisz, że to my?
Sophie, odpowiedz. To wasza sprawka?
Nie.
Sophie, co do
Co cię obchodzi ten morderca? Co Aitor ci obiecał?
Aitor przepuści mnie do centrum, jeśli mu pomogę.
Ja też mogę pomóc. Pomóż nam z wodą, a osobiście zabiorę cię do Central Loop.
Dobra, macie plan?
Jack i Joe uciekli. Mamy szansę przejąć wieżę i wreszcie odzyskać wodę. Zajmiemy się SPK-ami i od razu potem zabierzemy cię do centrum. Najpierw musimy ogarnąć dostęp do wody.
<gasps> Dobra, teraz spadłem. Nadrobiłem straty, jeśli chodzi o upadek. Ej, mam problem, mam problem, mam problem. Pomocy? Nie chcę, żeby mnie wziął Menel. Dobra.
Sophie, Jack i Joe są w wieży, chcą ją wysadzić.
Chryste. Jeśli to zrobią, stracimy źródło wody. Szybko, Aiden. Wieża jest zaminowana. Spróbuj rozbroić ładunki.
I co mam z tym sobie zrobić? W dupę sobie wsadzić?
Wspinamy się szybko, bo jak rozwalą tą wieżę, to będzie drugi World Trade Center. Ale że oni go nie usłyszeli?
Hej, kto tam?
Stój! Albo wysadzimy tę wieżę! Przysięgam!
Pogadajmy.
Czas na gadanie się skończył. Rozjebmy tę wieżę! Wysadźmy ją już w końcu.
No dalej, wiem, że tego nie zrobisz.
Nie słuchaj go, Jack. To koniec. Rozjeb ją!
Nie wiem. Boję się.
Joe, czekaj. Ej, Joe, to nie ten pielgrzym, który ostatnio przybył na bazar?
O, kolejny, który cię rozpoznał.
Może. Pielgrzym czy papież, co za różnica? Jak to co? Skoro to pielgrzym, może nas wyciągnąć, zabrać z miasta w bezpieczne miejsce.
Mogę was zabrać z miasta, ale najpierw muszę ogarnąć własne sprawy. Musicie się ukryć i poczekać.
No, spore ryzyko. Kłamie, Jack.
Nie mamy wyjścia.
Kurwa! Kurewsko mi się to nie podoba, ale niech będzie.
Kto będzie rządził wodą?
Dajemy SPK-om.
Aiden Hakon?
Hakon jest ze stróżów prawa, że tak to nazwę.
No to wiadomo, że jest.
Let's go. Oni nas zdradzili 3 razy, to my teraz ich zdradzimy.
O kurwa. No i teraz zacznie się kurwa orka, jazda i mamy kurwa bana na bazar.
Do cholery.
Barney wiedział, że Lucas chce go dorwać. Jack i Joe go ostrzegli. Mógł uniknąć pułapki, ale i tak się w nią wpakował.
Może warto sprawdzić jego kryjówkę w motelu Tango. Upewnię się, że jest tam bezpiecznie.
Jedziemy. <laughs> Poważnie?
No że jadę!
Debil. Dobra, chodź, idziemy.
Gdzie ty jesteś?
Tu. Idziemy teraz do wyjaśnić tamtego gnoja Barneya.